W tym odcinku.
Co, kto zgasił światło? Nie mogę zasnąć. Kawa się już skończyła.
Ja poszłam wczoraj spać o 24.
No, ja też późno chodzę spać, ale to wszystko przez tą przerwę świąteczną. A poza tym mi śni się ciągle taki koszmar. Wszystko zaczyna się od śnieżycy stulecia. Raz co raz gaśnie światło. Rozumiesz? I jeszcze sam się włącza telewizor.
Z jakimś fajnym filmem?
Nie, prognoza pogody.
Amelka, proszę cię, przestań rozmawiać z Jolą. Umyj zęby i idź spać.
Poczekaj, Jola, zaraz do ciebie oddzwonię, okej? Tylko umyję zęby.
Dobra, dobra.
O, no halo Jola, już jestem, skończyłam na telewizorze. Tak, no to później słyszę pukanie w okno. Idę tam, a tam nikogo nie ma. Później słyszę pukanie do drzwi. Idę do drzwi, a tam jest paczka. Otwieram ją, a z niej wychodzą karaluchy. Ochyda. I wtedy się budzę. Dobra, Jola, to ja już muszę kończyć i idę spać, okej? Dobra, pa.
Hej, do jutra.
Ale to był głupi sen. Tak ciemno, a jest 7 rano. Halo, jest tu ktoś? Mama, Hania. Pewnie pojechały do sklepu. W sumie dobrze, że mnie nie obudziły. Mogłam dłużej pospać. Co to za gra? Nie przypominam sobie, żebyśmy w nią grały. No nic, idę sobie zrobić śniadanie. Halo? No cześć Jola, poczekaj, wezmę cię na głośno mówiący. O, okej. Wiesz co, śnił mi się ten sam koszmar, co wcześniej, tylko że teraz był dłuższy.
No i co było dalej?
No i po otworzeniu tej paczki z karaluchami ni stąd, ni zowąd pojawiła się Hania i zaczęła mi pomagać je łapać. No a pod sam koniec koszmaru w śnie przyszły do mnie węże. Oplotły mnie tak, że nie mogłam się ruszać.
Ojejku, to straszny koszmar, aż strach się położyć spać.
No.
Dobra, Melka, muszę już kończyć, bo jadę z mamą na zakupy.
Aha, dobra, okej, to pa.
Na drogach panują bardzo trudne warunki. Ogromne opady śniegu spowodowały, że wiele szlaków komunikacyjnych jest nieprzejezdnych. Śnieżyca stulecia, z jaką mamy do czynienia, stawia prawdziwe wyzwania drogowcom, którzy niestety nie potrafią na czas uprzątnąć ogromnych ilości śniegu.
Śnieżyca stulecia? Gdzieś to już było. Co, kto zgasił światło? To pewnie Hania. Hania! Hania, podsłuchiwałeś moją rozmowę o moim koszmarze, tak? Więc teraz zgasiłaś światło i robisz wszystko to, co ja opowiadałam. Hania! Hania, dlaczego ty mi zawsze musisz dokuczać? Hania, gdzie ty jesteś? Hania! To nie... Tylko nie panikuj, tylko nie panikuj. Tylko nie panikuj. Tylko nie panikuj, tylko nie panikuj. Zachowaj spokój, zachowaj zimną krew. Co ja mogę zrobić? Zadzwonię do mamy. Och. Prąd jest.
Z powodu śnieżycy stulecia wszyscy operatorzy komórkowi zgłosili awarię. W związku z tym łączność jest bardzo utrudniona. Tak samo dotyczy to dostępu do internetu.
To może zadzwonię do Hani. Telefon dzwoni z pokoju Hani. To Hania jest u ciebie w pokoju? Hania? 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 Dziwne. Nie ma jej, ja zostawiła telefon.
Mama? Mama wróciła? Mama? O nie, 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 nie. Tym razem nie wezmę tej paczki. Nie. Nie, nie. Co ty tu robisz?
No, tak jakby mieszkam. Oddaj mój telefon. Co ty w ogóle robisz? Od samego rana biegasz po całym domu jak poparzona.
Myślałam, że jestem sama w domu. Co ty tu robisz? W pokoju cię nie było.
Oj, Amelka, Amelka. A był już kurier? Bo dzisiaj powinna przyjść do mnie paczka.
Nie, żadnej paczki nie było. Przecież jest śnieżyca.
Śnieżyca? No faktycznie. No, to jakby będzie do mnie kurier, to mi powiedz.
Okej. To nie może tak być. Wszystko jest takie jak w moim śnie. Jest śnieżyca. Słyszałam pukanie w drzwi. Była paczka pod drzwiami. Hania się pojawiła znikąd. Problemy z prądem. I samo włączenie się telewizji. Co nam jeszcze zostało? Karaluchy i węże. I co ja mam teraz zrobić? No tak, one się pojawiły, gdy zasnęłam w śnie. Nie mogę zasnąć. Idę do kuchni. Jak ja kocham kawę. Ona mi pomoże nie zasnąć.
Och, dziewczyny, wróciłam. Która z was zamawiała paczkę, bo leżała przed drzwiami?
Paczka, paczka, moja paczka. Co ja mam zrobić z tą paczką?
Co ty robisz z moją paczką?
Nie otwieraj jej, tam są karaluchy!
Sama jesteś karaluch, wariatka.
Jak tam będą karaluchy, to cię nie będę ratować. Kawa się już skończyła.
Amelka, czemu ty tak wcześnie wstałaś?
Ja jeszcze nie spałam.
Że co? Jak to?
No, wszystko zaczęło się od śnieżycy.
Amelka, bo ta paczka to nie żadne karaluchy. Chodź, to ci pokażę. Amelka, uwierz mi, tutaj nie ma żadnych robali ani karaluchów.
Co? Proszę, uwierz mi. Nie otwieraj tego, nie chce mi się ich znowu chować.
Ale Amelka, tu jest gra Pluszowych snów. Zamówiłam ją ostatnio dla naszej rodziny całej.
Ja już tą grę gdzieś widziałam.
Niemożliwe, Amelka, dopiero dzisiaj przyniósł ją kurier.
No może.
To gramy?
Okej.
No to chodź na dywan. Gra jest bardzo prosta. Masz tutaj pluszaki, którymi będziesz musiała zakryć koszmary. I tutaj chodzi o to, aby tymi pluszakami nakryć ten koszmar, tak żeby nie wystawała żadna jego część. Tutaj im mniejsza jest ta plansza, ten nasz pluszak, im jest mniejszy, tym ma więcej gwiazdek. A gwiazdki dostajemy za zakrycie tym pluszakiem tego koszmaru. Te gwiazdki to są dobre sny, które tutaj sobie wkładamy na naszą planszę i musimy całą tą planszę zapełnić tymi dobrymi snami, aby wygrać. To co, zaczynamy z... Zrozumiałaś? Amelka! Amelka! <laughs> Miłych snów.